Są chwile, kiedy zmęczenie nie boli w ciele, boli w sercu. Możesz siedzieć w ciszy, a mimo to czuć, jakby coś w środku było ciężkie, zmęczone i puste jednocześnie. Jeśli teraz masz wrażenie, że wszystko kosztuje cię zbyt wiele siły, że nawet modlitwa wydaje się wysiłkiem, zostań tutaj. Nie dlatego, że musisz coś zrobić, ale dlatego, że Jezus przychodzi właśnie wtedy, gdy nie masz już siły iść dalej. Zmęczenie serca jest inne niż zwykłe zmęczenie. Nie mija po śnie, nie znika po dniu wolnym. To zmęczenie, które sprawia, że trudniej się uśmiechać, trudniej wierzyć, trudniej mieć nadzieję. Możesz funkcjonować, możesz robić to, co trzeba, ale w środku czujesz, że czegoś brakuje. Brakuje lekkości, brakuje pokoju, brakuje siły, której kiedyś było więcej. I być może nikt tego nie widzi, bo nauczyłeś się nie pokazywać zmęczenia, nauczyłeś się być w porządku, ale Jezus widzi. Jezus zna zmęczenie, zna drogę, która boli, zna moment, kiedy serce chce się zatrzymać. On nie zbawił świata z nadmiaru sił. On niósł krzyż, będąc wyczerpanym, upadał, oddychał ciężko, a mimo to kochał do końca. Dlatego dziś nie stoi daleko, nie czeka, aż się poprawisz. Nie mówi, wróć, gdy będziesz silniejszy. On siada obok ciebie, dokładnie tam, gdzie jesteś. Nie musisz mieć gotowych słów, nie musisz wiedzieć, co powiedzieć. Jeśli potrafisz tylko wyszeptać w sercu jedno zdanie, to wystarczy. Jezu, jestem tak zmęczony. Nie tylko ciałem, jestem zmęczony myślami, które nie dają spokoju. Jestem zmęczony odpowiedzialnością. Jestem zmęczony byciem silnym. Jezu, Ty widzisz wszystko, co noszę w sobie w ciszy. Widzisz ciężar, którego nie ma imienia. Widzisz zmęczenie, którego nie potrafię wytłumaczyć. Czasem budzę się już bez sił. Czasem zasypiam z uczuciem, że jutro będzie zbyt trudne. Czasem nawet modlitwa jest wysiłkiem. Jezu, przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem, bez masek, bez udawania. Oddaję Ci dzisiejszy dzień, każde napięcie, każde muszę, każde nie dam rady. Oddaję Ci rozmowy, które mnie wyczerpały, słowa, które bolały, myśli, które wracają nocą. Oddaję Ci jutro, oddaję Ci przyszłość, której się boję. Oddaję Ci decyzje, na które nie mam już siły. Jezu, weź to ode mnie. Ja już nie chcę tego dźwigać sam. Ty nie mierzysz mnie ilością siły. Nie oceniasz mnie za zmęczenie. Nie jesteś rozczarowany moją słabością. Ty mówisz, wystarczy, że przyjdziesz. Jezu, ucz mnie odpoczywać w Tobie. Nie uciekać, nie rezygnować, ale spocząć. Spocząć w świadomości, że nie wszystko zależy ode mnie. Nie muszę kontrolować wszystkiego. Mogę się zatrzymać bez poczucia winy.
Jezu, oddycham razem z Tobą. Wdech – Twoja obecność. Wydech – moje zmęczenie. Jeszcze raz. Wdech – Twoja cisza. Wydech – mój ciężar. Jezu, jeśli dziś nie potrafię wierzyć, wierz za mnie. Jeśli nie potrafię ufać, ufaj za mnie. Jeśli nie potrafię modlitwy, przyjmij moją ciszę. Ty wiesz, że serce też się męczy. Ty wiesz, że czasem nadzieja boli. Dlatego dziś pozwalam sobie być słabym. Przy Tobie. Zatrzymajmy się na chwilę. Nic nie mów. Nic nie analizuj. Po prostu bądź. Jezus jest tutaj. Jezus daje siłę powoli. Twoja siła nie wróci nagle. Nie pojawi się jak błysk, ale wróci spokojnie, jak światło o świcie, krok po kroku. Dziś wystarczy, że nie jesteś sam. Jutro wystarczy, że zrobisz jeden krok. Jezu, wystarczysz mi na dziś. Nie muszę już udowadniać, nie muszę się spieszyć, nie muszę być idealny. Jestem w Twoich rękach, a to wystarczy. Jezu, zostaję przy Tobie, z moim zmęczeniem, z moją ciszą, z moim sercem takim, jakie jest. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci choć odrobinę ulgi, możesz napisać w komentarzu jedno słowo, które teraz najlepiej opisuje Twoje serce. A jeśli chcesz wracać do takich chwil ciszy, zasubskrybuj kanał. Nie jesteś sam i nigdy nie byłeś.